Dalej to tak, kto konfidentem został, ten pozostanie już im do końca życia.
Tak?
Tyle w temacie.
Wyzywasz mnie znowu od konfidentów?
Jesteś konfidentką. Nie
Kurwa, ej, ej, chłopaki! Ja pierdolę, co tu się dzieje? Nie no, to...
No co? No co lecisz? No co? No to, to, to jest akcja jest reakcja, nie? I tak dostajesz liścia.
Dobrze. Yy...
No nie, nie, bo to jest...
Nie no, tutaj jest za duży młyn już.
I tak dostałeś liścia, ciesz się.
Nie damy rady tego pociągnąć, z tego względu, że ja, ja, wy tutaj nie siedzicie i tutaj są, to, to są spore problemy. Ja siedzę obok Alana, Alan też dyszy, jest wkurwiony.
Mówiłem ci, akcja jest reakcja.
Yy, ten program nie jest w stanie przebiegnąć tak, jakbyśmy sobie tego życzyli, dlatego no, pierwszy raz w historii, nie licząc tego, tego Sasio, ja muszę przerwać program po prostu.
Podziękujcie Alanowi.
Nie możecie być na mnie źli, ale sami widzicie, to nie chcę, żeby komuś się coś
Mm, Krzychu.
Że raz mi kurwa niech wyzwie od konfidentów, nie?
stało po prostu.
To go kurwa zajebie.
Zapraszam serdecznie e, do subskrybowania kanału, kanału Dzwonku.
Jesteś konfidentką.
Przestańcie, chłopaki. Face to face'a nawet nie chciałbym tutaj robić, bo to kurwa się może źle skończyć. Chyba Ki- Kira, zrobimy face to face?
No ja chciałem, żeby ta walka się odbyła, tak, tak. Nie, Krzychu, nie, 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 nie.
Zostało czterdzieści siedem biletów na galę czternastego maja. Kto pierwszy, ten lepszy.
Radzę, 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 żeby nie.
Odeszły z rezerwacji. I mamy totalny sold out. A yy, zrobimy face to face'a.
Nie, nie, Krzychu, nie, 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 nie.
Nie wykurwię mu zęb od razu.
Nie, nie robimy. Nie, nie robimy face to face.
Ja mu nie chcę krzywdy zrobić, no.
No ja tobie nie chcę kurwa zrobić.
Szef ochrony też powiedział, że, że nie.
Ale...
Dobrze. Najpierw wyprowadźmy Mateusza może. Mati, dziękuję ci za program. Mateusz.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Szkoda, nie wiedziałem, ja tylko może dwa słowa do, do ludzi mogę, bo...
Eee, eee,
Bo chciałem też coś powiedzieć. Ale do której kamery?
eee, no tutaj, do tej środkowej.
Przepraszam was wszystkich, że to się tak skończyło.
Cofniesz kurwa te słowa, kurwa, szmato jedna.
Podziękujcie, podziękujcie wszyscy tej konfidencji. Ja chciałem... No, teraz ci nie będę bił, bo jesteś przy ochroniarzach. Eee, przepraszam was, myślałem, że to się skończy merytorycznie.
Spokojnie, spokojnie. Kurwa.
Pała się na mnie rzuciła, no była akcja, była reakcja, no i tyle.
Dobrze.
Pozdrawiam.
Dziękuję, Mateusz. E, za... Jak Mateusza eskortujecie do fury, to wtedy Alana bym wypuścił po prostu. Moi drodzy, dziękuję wam za e, obejrzenie tego face to face'a. Tak jak powiedziałem, przebiegł on dosyć e, inaczej niż się spodziewałem.
Mówiłem ci, Krzychu, no. Ja ci mówiłem, że...
E, w każdym razie no, nie jesteśmy w stanie tutaj e, uspokoić tych emocji, bo no, tu jest po prostu grubo, nie? Ja też e, nie mogę narażać i studia, i chłopaków, i ochrony na to, że ktoś dostanie przez przypadek. Emocje sięgnęły zenitu. Dziękuję wszystkim za e, oglądanie. Subskrybujcie. Zapraszam również na Instagram Fame M M A T V. E, tam macie więcej informacji. Pozdrawiam i cześć.